Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie sobie zagramy w trio wraz z Kondziem oraz z Matpajem. Długo oczekiwany odcinek nadszedł, więc zapraszam was do oglądania. No to zaczynamy odcinek, nagrywamy trio wraz z Kondziem i Matpajem. Długo oczekiwany odcinek. Co tam, Mateusz, u ciebie słychać? Wszystko dobrze?
Bardzo dobrze, no.
No to zaczynamy odcinek.
Super.
Mam nadzieję, że ten odcinek będzie sto razy lepszy niż osiem miesięcy temu, co nie? Czyż nie? Mateusz. Dobra, Mateusz się zawstydził. Zaczynamy odcinek dalej. O, jesteś Mateusz. Dawno żeśmy nie nagrywali razem.
Żyłem. No, bardzo dobrze.
Opie. Potem sobie porównasz, który odcinek był lepszy, czy osiem miesięcy temu, czy ten.
Na pewno głos będzie inni- inny.
No chopie, no na pewno, no. To chopie minęło już dobre z pół roku, co nie?
No.
No. Żeśmy nagrywali razem.
No.
No dobra, to gdzie lecimy, panowie? Są jakieś pomysły? Nie, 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 tam na pewno nie polecimy, bo się...
Nie wiem, ty decyduj.
Tu są spoceńce tej.
Ale nie, nie,
Bo będzie...
Tu.
piramida nie, bo tam nie ma maców nawet.
No chłopie, tam dubli będziemy musieli kręcić.
Też nie, może...
Sadyba dawać.
Matpaj, będziesz kierował?
Jak mi się uda, to tak.
No i bardzo dobrze. Matpaj, a mogę snajperkę? Snajperkę?
Nie. Nie dam ci.
Jak mi przykro.
No. Tylko Matpaj uważaj, bo co jak ona zniknie.
<laughs> Dobra. Ale snajperka znikła.
Dobra. Joleca na ten domek.
Ej, wiesz co ci powiem, kończy znowu światło jest. <laughs>
No właśnie. Widzę, ale no. To chyba jakiś znak.
No.
<laughs> Pan Jezus.
<laughs> Ak akurat, akurat wtedy, kiedy nagrywamy, co nie?
Nadchodzi.
Kurczę, no.
Dokładnie.
Akurat na odcinku się zjawił.
A na próbach nie było. W trakcie realizacji musi być.
No. Ale to musi o czymś świadczyć, Michauu.
No wiem, co się ciemno, żeby zmyśla się to słonko, bo u mnie ciemno jak nie wiem gdzie.
Ja mam takie... Co ty to...
E, to na odcinku zobaczysz, chłopie.
To u was tak jest, no bo ty tam, wiesz.
My byśmy cię cyganili, no Matpaj. No, szanujmy się.
<laughs>
Dobra,
O, elegancko.
dobra, jedziemy furą przez miasto.
No siadaj, bo trąbi jakiś burok. Nie no, żartuję.
<laughs>
Urok.
<laughs>
Pładak z bokiem zaleciał.
O, jakie drifty dzikie robisz.
Łoho.
<laughs> No, to ja się nie, nie gad.
Jak Zygzak McQueen, chłop.
By kurę jeszcze po.
Ja się kurde rozszczepał?
No.
Pióra latały gdzie popadną.
O. Super.
Biało ma ten bambik.
Dobra.
Leży.
E, plecy, plecy, plecy.
O Boże.
E, tu jeszcze jeden.
Zostawcie mi go.
Jeszcze jeden gdzieś tutaj jest.
Co za fiut.
Posuń się, posuń się.
Tu jest drugi, no.
Jezu.
Dobra.
On mnie zabije? Ja pierdzielę tej.
Ja pierdzielę. Kurna!
No zabij go! Koń... Dobra.
Dobra, ale dobił cię!
Fuck! No, Rudy mnie zabił, dawaj go.
Zabił mnie.
Co, ja sam zostałem? No chyba sobie żartuję.
No, opie, jesteś mistrzem w tą grę, więc dawaj.
A czekaj, kartę żem zebrał?
Dobra.
A ja pompy nie mam.
Obok ciebie był, obok ciebie był.
No i kurde, ze twarzą mi bieg.
Ajajajajaj, ola Boga.
No i to robił.
Dobra. Dajcie gotowość. To nasze boty lecimy.
Ja tu z działka jak coś. O Jezu.
O kurde, Kondzio leży. Nie gadajcie, panowie.
No to mi nie, nie, nie wychodzi mi. Jakoś.
No widzę. Leży.
Cały czas tak zostaje mu tylko trzy H P.
Opie.
Uważaj, bo idzie następny.
Ze starym na plecach.
Dobra. <laughs>
Nie!
No i doszedł na plecach, tak, tak.
O, opie. Gość stańczy. Widać, że się zabłysnąć na odcinku. Ty, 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 ty. Ale z ciebie zając. Nie zając.
Ja pierdzielę, dzwonią do mnie numery jakieś dziwne. Nie wiem, co to kurde chcą ode mnie.
No to, no to nie odbieraj.
No, chciałem żebyś chłopie.
Nie odbieraj.
Jak mam nie odbierać, jak dzwonią co chwilę?
Gasnące gaje.
Aha.
Opie.
Żywopłoty są przereklamowane. A, w ogóle taka jeszcze y, sugestia do innych odcinków. Chciałem się was spytać, drodzy widzowie, jakie odcinki byście chcieli na moim kanale? Czy chcecie nadal Fortnite, czy jakąś inną grę? Więc zapraszam was do komentowania pod tym filmikiem. To jest właśnie ciekawe, co widzowie lubią oglądać. Czy Fortnite'a z kimś, czy jakieś vlogi, co nagrywałem, czy Minecraft, coś takiego. Może jakieś innej gry może. Więc dawajcie w komentarzach, co byście chcieli. Dobra. O kurczę, Kondzio nie żyje.
No i dostałem gonga w ryj.
Chłopie. Kultowy tekst.
One shotowany.
Żaba jakaś tu popyla. Dobra.
Tak się bawisz, Matpaj?
Bardzo dobrze.
No widzę, że dobrze.
Dobra. To był ten domek? O! Podpaliłem go. Podpaliłem gościa!
Już, już tam lecę do was.
Ja gościa podpaliłem.
<laughs> Dziękuję. Wybawicielu.
Dobra.
O, masz P dziewięćdziesiąt, no to świetnie.
No. Ej, ten gościu nie żyje? Czy trzeba go dobić? Tam leży gościu powalony. W tym budynku.
No.
Tylko nie wiem, czy uciekł. Nie wiem, czy go wzięli.
Michauu, kup niebieską pompę. Ja ci nawet kupię.
A ja trzeba iść do tego gościa, wiesz?
No.
No co to mi tak się zmienia? No ja pierdzielę, jak do bota chcę. A w życiu tego bota. Chodźcie, jedziemy.
A po co? My niedaleko mamy strefę. Ale odbicie! Gościu! Chłopie, kto mnie wy wyrzuciłeś?
Ja go szejknę. Chłop mnie jeszcze przyfasolił. Z harpuna. Ty! Ilu ich tu?
I gdzie jest?
Ale ty, Michauu. No, nic, nic, nic.
<laughs>
<laughs> Że powtórka z rozrywki.
Ło, ale mi laser puścił. Ale uszedłem z życiem. Tu jest auk.
Dobra.
Ja wiem, że mi chcesz, Michauu, pomóc, ale wiesz, o co chodzi, nie?
<laughs>
Ja ci pomogłem dwa razy.
No to dwa razy, nie?
Dlatego mam dwa kile.
Dlatego mam jednego killa.
No ty mi pomogłeś raz, a ci dwa razy.
Matpaj.
Kondziu! Masz apteczkę.
No mam.
A dobra.
Matpaj. Jak coś to nie jest kradnięcie killi, to jest pomoc przyjacielska.
Niech wam będzie.
Idziemy na mecha?
Można iść. Dawajcie.
Pobawimy się mechem.
Kasa ma drugą stronę, no ale pojadę.
Ostre granie, no.
Ej, a tam są typy w tym mechu.
Stój.
Ale może... Nie wiem, no. Idziemy na nich.
No się mi paliwo skończy, tyle będziemy jeździć.
No to tu jest kanister.
Albo stójcie. Stójcie, zatankuję.
Tu jest paliwo, masz przecież. Zrobiłem. Dobra. W ogóle wszystko tu powraca do tego
Odzyskać.
O, lama.
Fortnite'a i mech jakiś. Lama!
Te lama. Piękna kobieta. Dobra, weźcie macy.
Ja pytam sąsiada, siada, jedziemy po nie.
pięćset k tego metalu. Weź. Czekaj, bo mi wyrzuciło tego.
Znaczy, co wy to robicie?
Nie wiem właśnie, no.
Ten siada, ten stoi, ten coś się robi, nie?
Dobra, już.
<laughs>
No. <laughs>
Ten mech chodzi, ej.
No.
No, co ty godasz?
Ej, gościu.
Ej, opie, po co na tego mecha my tu szli? Ja mam mecha w boksie!
Bo pol...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, leży mech, leży, białe mają.
Co za pieca?
Ej.
Się mecha zawsze.
Leży jeden. Drugi ma biało, dobrze Michauu. Pomogłeś mi po przyjacielsku.
Dokładnie.
To nie tak, że mi ukradłeś killa. <laughs> E, Matpa, ja mam dla ciebie biga.
Ja też tam biga.
Chłopie, na laptopie się zarąbiście gra. Matpaj, chłopie, ja się nie dziwię, czemu jest taki dobry.
No. Widzisz, Matpa, no nie narzekaj tyle, my to dobrzy jesteśmy.
Mhm.
Przecież. A ty, Michauu, masz fotki?
Edytowanko. Nie mam potek.
Ci rzucić. Albo gdzieś tu będą leżały.
A wysypało się. Ej, gościu!
Tu są. Ty, tu są splasze.
Strzałem gościa.
No ale wziąłem, żeby ci chłopie rzucić.
Czemu ja taki szybki jestem?
Dobra.
Kącik szybki. Ja strzelają, koniecznie strzelają.
Gdzie strzelają?
To ci nie powiem, bo mi killa weźmiesz.
O ty.
Jezu, ale mam aima do dupy.
Co za ch...
<laughs>
Michauu!
<laughs>
A ja co mam powiedzieć?
Wiesz,
No no, przepraszam już. Ale to, to był komplement.
Ach, dla kogo? Chyba dla tego, tego, tego chłopa, co go zabił.
Spokojnie, spokojnie. Messenger.
spamią na mesku?
Na, na laptopie właśnie. Nie wiem, czy
E, ci fani to.
To ich okli.
jakoś wypikujemy ich.
Boksa trzeba sobie zrobić i no i siedzieć w tym boksie i czekać. Tylko gdzieś na jakiejś górce.
A gdzie będę tam, chłopie?
No ja to wy sami możecie się bijcie sobie taką.
E, bo strzelają. Idę w fraga.
Następna lama tej, ale tu lamy jest. No mniejsza lamy.
Wypikany. Ej, czekaj!
Już zniknie.
Chciałem go przeszukać, ale dobra już.
No, przeszukałem go.
Dobra. Dobra. Mówię Kondzie, mówię Kondzie, mi lepiej idzie na laptopie. Muszę sobie, muszę sobie laptopa chyba kupić.
No widzisz? Zaś objawienie Michauu, no nie?
No. Na odcinku zarąbiście. No to chyba dobrze, co nie? Może to jakiś znak od, od Boga, żeby dał milion wyświetleń na tym filmie.
Jakiś znak. O, by tak było. To chodź, bo matka na mnie czeka.
Chłopie, a Matpaj, wiesz, że ja na TikToku jestem sławny? sześćdziesiąt tysięcy mam wyświetleń. Ponad.
Ale czego?
No chłopie, nagrałem, chłopie, jak rzucam oponę z TikToka.
Ja wiem, ale z czego jest ten TikToka?
Wyświetleń.
Wyświetleń. sześćdziesiąt ileś tysięcy mam. Ja nie zmyślam, tak było. I tak jest do tej pory.
Jakie to są typy?
Dobra, spamić do grubasa.
Nie, po co? Na blisko trzeba to wyjaśnić, dobra. A to Michauu tutaj jest, a ja tutaj ten.
Leży jeden. Mam jeden H P. Boksuję się.
A którego to byłeś?
E, aurę.
A to już zabiliśmy we wszystkich.
No dobrze.
Nie, chyba tam. Ale tam nie idziemy.
Tam jest?
Tam nie idziemy.
Jest!
O, widzisz?
Rybka. Rybka tam jest, chłopie.
Kurde, od dwóch dostałem na ile.
Kur...
Gdzie?
Na górze.
No, dwóch jest tam u góry.
Kurwa, lecz się szybko. Ty gnoju. Czemu się nie chcesz budować? Dobra. Chłopie, ty parówo jedna. No nie no, kurna mać! Skull Trooper!
Jeszcze, jeszcze jeden.
Jezu, on ma tak mało.
Ja pierdzielę! Zakała społeczeństwa.
Dawaj tamtego, bo ma na, na tego. Z granatnika. O, dobra.
Zakała społeczeństwa, Skull Trooper.
Gdzie on jest?
Matpaj, teraz wszystko w twoich rękach. Wypićkaj go.
Ale gdzie on jest, bo chcę go zabić?
Nie wiem, chłopie, no. On gdzieś uciekł. Pod tobą jest!
Żeby go tam. A, idzie do ciebie.
Pod tobą jest.
Ale ten Cool Trooper! Kurde, bo chcę...
No ten Skull Trooper!
O, tu jest.
Możesz go.
Jak ja chcę go zabić.
O, dobra.
To nie był Skull Trooper.
Ale on zbyt dużo aima.
To jest na dole.
Te Skull Troopery to no.
Nie, to za... to ryba jest.
Ale ja nie mam aima. Boli mnie to.
Wszystko Matpaj w twoich rękach, pamiętaj, jesteś na wizji.
Dawaj Matpaj, to już się kameruje.
Chłopie.
Nie no dobra, dajmy mu się skupić. Bo on tu wielkie rzeczy dokonuje. No. Rybeczkę trzeba porobić.
Dobry pomysł.
Gdzie on jest?
Ty właśnie, weź, weź go do strefy.
Wypierz go do strefy, chłopie.
Tam gdzie jego miejsce.
O kurde. O chłopie, ale dostał wypićkany.
Eee, jakiś zagubiony kolega to jest chyba.
Dobrze!
No i elegancko.
Wygraliśmy to! Dobra.
Losika mu zatańczyć.
Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Dawajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, yy, wbijajcie na mojego Instagrama i, i zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków, więc do zobaczenia.